Sponsorem PGE GKS-u Bełchatów jest Polska Grupa Energetyczna.
Dobiega końca 2013 rok. Był to dla klubu bardzo trudny w wydarzenia okres nie tylko walki o sportowe punkty, ale przede wszystkim walka o to, żeby klub istniał, o to, żeby klub mógł na nowo stanąć na nogi, żeby mógł się rozwijać, żeby była szansa na to, żeby klub wrócił na swoje tory, czyli stworzył sobie warunki do tego, żeby w nowym 2014 roku mógł wrócić do Ekstraklasy. I z tego miejsca przede wszystkim życzyłbym sobie, zawodnikom, a przede wszystkim kibicom tego, żeby w nadchodzącym roku wszyscy wspólnie mogli cieszyć się z awansu do Ekstraklasy, a w nadchodzącym czasie przede wszystkim wszystkim życzę takiego wyciszenia, spokoju rodzinnego i zdrowych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku.
W imieniu całej drużyny PGE GKS-u Bełchatów chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt. Dużo szczęścia, zdrowia, oby te święta upłynęły w ciepłej, rodzinnej atmosferze oraz samych sukcesów w nowym roku, żeby ten nowy rok przyniósł odpowiednie owoce i żebyśmy się wszyscy również cieszyli, my jak i sympatycy PGE GKS-u Bełchatów, z odpowiedniego wyniku awansu do Ekstraklasy.
W imieniu młodszej generacji drużyny PGE GKS Bełchatów chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich sympatyków GKS-u, którzy wspierali nas w tych cięższych momentach i w tych lepszych, którzy byli zawsze z nami, jeździli z nami na wyjazdy. Chciałem im złożyć życzenia wesołych świąt, przede wszystkim spokojnych, żeby razem w cierpliwości spędzić razem z rodzinami te święta i wesołych świąt.
Wszystkim sympatykom oraz kibicom PGE GKS-u Bełchatów chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia na zbliżające się święta oraz wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności w nowym roku.
W imieniu GKS Bełchatów SSA chciałbym w tym pięknym czasie złożyć wszystkim naszym sympatykom i tym, którzy tymi sympatykami, mam nadzieję, jak najszybciej się wkrótce staną, bardzo miłego czasu świątecznego, takiego czasu na przemyślenia, na odpoczynek, na zebranie sił przed nowym rokiem. Rokiem, który będzie na pewno czasem wielkich wyzwań dla nas i myślę, że w imieniu klubu, zawodników mogę obiecać, że zrobimy wszystko, żeby spełnić nasze wspólne marzenie o powrocie do Ekstraklasy, do grania jak najładniejszej piłki, na wychowaniu jak największej ilości świetnych młodych piłkarzy, zapromowaniu ich w piłkarskim świecie.
Tych piłkarskich talentów i zapaśniczych, bo o tym nie można zapominać. Mam nadzieję, że będziemy się wspólnie cieszyć w przyszłym roku wieloma sukcesami PGE GKS Bełchatów. Zachęcam serdecznie do tego, żebyśmy wspólnie już od początku nowego roku wspierali nasze poczynania, poczynania klubu, zawodników i cieszyli się z tego, co przyniesie nam nowy rok.